A mógłbyś nam powiedzieć, czym jest bierzmowanie i co ono daje?
No to jest taki tam sakrament kościelny i to daje, że... Nie, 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 nie.
Nie.
Witajcie. No nie robimy sobie jaj. To jest poważna sprawa. Powiem, że sam miałem z tym problem. Jako młody katolik, po takim doświadczeniu młodości ateistycznej, chciałem wszystko dobrze zrozumieć w tym katolicyzmie. I tam chrzest w miarę jakoś ogarnąłem. Tę mszę, no jako gorzej, ale też ogarnąłem. Ale kiedy przyszło do bierzmowania, nijak nie mogłem tego zrozumieć. Czytałem sobie już Biblię i nijak mi to nie pasowało, co się mówiło o bierzmowaniu. Chodziłem do paru księży, nawet takich uczonych, i ich pytałem, czym jest bierzmowanie, jak to pogodzić z Biblią. I nic. Stąd wyjdźmy na ulicę i popytajmy innych katolików. Ja dzisiaj nazywam się Paweł Chojecki, jestem pastorem protestanckim, ale kiedyś byłem katolikiem, działałem mocno w ruchu oazowym. Zobaczmy, jak inni katolicy radzą sobie z odpowiedzią na to pytanie o bierzmowanie.
Czy byłeś może u bierzmowania?
Byłem.
Tak.
Tak.
Byłem.
Nie.
A dlaczego?
Bo jestem w ósmej klasie dopiero.
Będzie w tym roku?
Możliwe?
A wiesz może, czym jest i do czego, co daje bierzmowanie?
No, potem ma się <laughs> no, ślub kościelny, nie wiem, coś takiego. Bez bierzmowania ślubu kościelnego nie ma.
A mógłbyś nam powiedzieć, co to jest i co daje bierzmowanie?
Ojeju, ja teraz to już tak nie za bardzo uczęszczam do kościoła generalnie, ale no bierzmowanie to jest no jeden z sakramentów wiary, który się przyjmuje po prostu, jeżeli ma się komunię i oczywiście chrzest, ale tak bezpośrednio chyba nie będę wiedział, czym jest konkretnie bierzmowanie.
O matko.
Boże. To jest chyba wejście w dorosłość katolika. Znaczy chyba chodzi o błogosławieństwo i wtedy można przystępować do reszty sakramentów.
To jest taki tam sakrament kościelny i to daje, że... Nie, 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 nie.
Nie.
Imię się wybiera z bierzmowania, to na pewno. I dzięki temu, że ma się bierzmowanie, można później wziąć ślub.
Bierzmowanie to jest taki kolejny etap w wierze chrześcijańskiej, zaraz po Komunii Świętej. Co nam daje? No, przybliża oczywiście do Boga i do naszej wiary.
No rzeczywiście tutaj, szczególnie ta ostatnia pani, no coś próbuje, jak tam student na egzaminie nieprzygotowany, ale <clears throat> no widzicie, że praktycznie nikt z tego, no może niewielkiego, ale jednak grona katolików, ja sam też bym się dołączył do tego, że też bym nie umiał odpowiedzieć jako katolik tam gdzieś no dawno, dawno temu, w latach 80., nie potrafiłbym odpowiedzieć, czym jest bierzmowanie. Szczególnie mój problem rodziło no, połączenie bierzmowania z chrztem. Nie? No, tak trzeba powiedzieć, chrzest i bierzmowanie. No, mówi się tu, zobaczmy do katechizmu Kościoła katolickiego, sakrament bierzmowania wraz z chrztem i Eucharystią należy do sakramentów wtajemniczenia chrześcijańskiego, którego jedność powinna być zachowana. No dobrze, ale czym jest? Należy zatem wyjaśnić wiernym, że przyjęcie tego sakramentu jest konieczne jako, i tu uwaga, dopełnienie łaski chrztu. No to ja się pytam zaraz. To chrzest jest niepełny? Chrzest nie daje tych pełni łask? Parę tygodni temu rozmawiałem z wami o chrzcie i tu odwołam się znowu do katechizmu katolickiego. Czym jest chrzest? No i przeczytajmy. Według Kościoła katolickiego oczywiście, bo według Biblii to jest tylko znak tego, że już ktoś jest zbawiony i już uwierzył w Jezusa Chrystusa. No dokładnie w tej kolejności już uwierzył w Jezusa Chrystusa i jest zbawiony i to tylko komunikuje na zewnątrz. Nie jest to żadnym świętym znakiem, nic to nie zmienia w relacji Bóg-człowiek. Nie? To mówię według Biblii. A teraz chrzest według Kościoła katolickiego. Chrzest święty jest fundamentem całego życia chrześcijańskiego, bramą życia w duchu i bramą otwierającą dostęp do innych sakramentów. Przez chrzest zostajemy wyzwoleni od grzechu i odrodzeni jako synowie Boży. Stajemy się członkami Chrystusa oraz zostajemy wszczepieni w Kościół i stajemy się uczestnikami Jego posłania. Chrzest jest sakramentem odrodzenia przez wodę i w słowie. No, czyli widzicie, jest bramą do życia w duchu. No, a tu jakoś nie bardzo, czyli co? Jak to jest, to bierzmowanie jest dopełnieniem, a tamto jest bramą, no to ten, kto przechodzi, to on nie przeszedł przez tą bramę? Czy jak? No, jak przeszedł, jak ten chrzest jest bramą i on już przeszedł, no to już jest w tym życiu w duchu, nie? Chyba tak na chłopski rozum, czy na zwykłą logikę człowiek to postrzega. No zobaczcie dalej, nie?
Jest, że zostajemy wyzwoleni od grzechu i odrodzeni jako synowie Boży. To daje chrzest. A bierzmowanie, zobaczmy, skutki bierzmowania, to kolejny fragment z katechizmu katolickiego, że bierzmowanie przynosi zatem wzrost i pogłębienie łaski chrzcielnej, zakorzenia nas głębiej w Boże synostwo, także możemy mówić Abba Ojcze. No zaraz. A tu było, że zostaliśmy w chrzcie odrodzeni jako synowie Boży, a dopiero teraz po bierzmowaniu rzekomo możemy mówić Abba Ojcze. Noż to ogarnijcie się, mówię do tych biskupów katolickich, którzy takie kucypały sprzeczne ze sobą ludziom produkują. Nic dziwnego, że biedni katolicy spytani o to, czym jest bierzmowanie, oni nie wiedzą. Ja nie wiem, pan nie wie, ksiądz też nie wie, nie? A katechizm bełkocze sprzeczne ze sobą tezy pokazuje, nie? Skąd to się wzięło to bierzmowanie? Teraz zobaczmy trochę historycznie. Otóż to wczesne chrześcijaństwo, czy bardziej można powiedzieć późne chrześcijaństwo, a wczesny katolicyzm, bo niestety chrześcijaństwo to biblijne, apostolskie coraz bardziej odchodziło od korzenia, czyli od Pisma Świętego i brnęło w takie różne spekulacje ludzkie. I wymyślono sakramenty. Tych sakramentów początkowo było około 40, a może nawet i więcej. To tam wiecie, co region chrześcijaństwa, Afryka mogła mieć inne, Azja inne, tu Europa inne. W każdym razie było bardzo dużo. To trudno było spamiętać, ile tych sakramentów się namnożyło w tym już późnym średniowieczu, można tak powiedzieć. I chcieli wszystko, co jak gdyby robił Jezus, naśladować i tam na przykład to umycie nóg, to też jest taki był sakrament. Aż stwierdzono, że trochę jest przesada w tym mnożeniu tych takich jakichś świętych znaków, które rzekomo ma jakaś łaska Boża przez nie spływać. No i ograniczono, to jest 1215 rok, na Soborze Laterańskim ograniczono do 7 tam ilość tych sakramentów. Później to jeszcze gdzieś tam w Lyonie potwierdzono, że tak, jest tylko 7, a z reszty tych sakramentów zrobiono dalej sakramentalia, różne tego typu rzeczy, między innymi to obmywanie nóg, jakieś tam święcenie kościołów i różne takie rzeczy, to już są sakramentalia dzisiaj, a kiedyś to były sakramenty. I jednym z tych sakramentów było naśladowanie tego, co Jezus zrobił dla apostołów w dzień zesłania Ducha Świętego. W dzień Pięćdziesiątnicy, to jest drugi rozdział Dziejów Apostolskich, tam jest szerszy fragment, zachęcam was do osobistej lektury.
Wtedy niebo zaszumiało. Wtedy pokazały się ognie, języki ognia nad głowami apostołów. Wtedy oni zaczęli chwalić Boga językami, które znali inni ludzie, bo tam przyszli Żydzi z różnych obszarów Cesarstwa Rzymskiego, ale ci żydowscy, znaczy ci Żydzi z Jerozolimy, jerozolimscy Żydzi nie znali tych języków i Bóg im dał taką zdolność, że tymi językami, tam są wymienione te języki, zaczęli chwalić Boga i tamci ludzie przyjezdni zaczęli, zaraz, przecież widać, że oni, bo to tam po dialekcie, po ubiorze ich poznawali, że przecież oni są z Jerozolimy, czyli nie mogli znać naszego tam języka, jakichś tam partów gdzieś tam z daleka, a tu wychwalają piękną tym językiem, gdzie my mieszkamy, wychwalają Boga językiem pogan. To jest też ważne, czyli no, jest to niezwykłe, jednorazowe w Biblii doświadczenie, nie? Które Bóg zrobił dla apostołów. I teraz katolicyzm, tak, zresztą nie tylko, bo w kościele luterańskim też tak nie do końca z tego odeszli i zrobili tak zwaną konfirmację, ale to oddzielny trochę temat. W każdym razie chrześcijanie ci ewangeliczni, no to już nie mają czegoś takiego jak bierzmowanie, ponieważ jest to doświadczenie zarezerwowane wyłącznie dla apostołów tamtego czasu i tego się nie da powtórzyć. Nie? To było raz. Oni wcześniej nie znali, nie mieli Ducha Świętego, obcowali bezpośrednio z Jezusem, chodzili z Nim, a potem Jezus powiedział, ja teraz odchodzę, a potem przyślę wam innego pocieszyciela, takiego samego jak ja co do istoty, czyli też Boga, Bóg Ojciec, Bóg Syn, Bóg Duch Święty, nie? Ale innego co do osoby. Nie? I wtedy później mamy Dzieje Apostolskie, drugi rozdział, zesłanie Ducha Świętego. Nie? I Duch Święty już jest. I kiedy otworzymy Biblię, na przykład list do Koryntian, zobaczcie, co apostoł Paweł mówi o wszystkich chrześcijanach. Bo on nie mówi o takich chrześcijanach tam dorosłych, niedorosłych, tylko o wszystkich, którzy osobiście zaufali Jezusowi Chrystusowi. Zobaczcie, co on mówi o ich relacji do Ducha Świętego. 1 Koryntian, 12 rozdział, werset 13. Bo też w jednym duchu wszyscy, każdy, kto zawołał osobiście do Jezusa Chrystusa, czyli wszyscy, zostaliśmy ochrzczeni w jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy niewolnicy, czy wolni, i wszyscy zostaliśmy napojeni jednym duchem. Czyli każdy chrześcijanin ma Ducha Świętego. To samo możecie zobaczyć w liście do Rzymian, 8 rozdział, 9 werset.
Też mówi do tych, którzy już zawołali do Jezusa po zbawienie. Ale wy nie jesteście w ciele, lecz w duchu, jeśli tylko Duch Boży mieszka w was. Jeśli zaś kto nie ma Ducha Chrystusowego, czyli Ducha Świętego, ten nie jest Jego. No zobaczcie, tu jest jasno. Jeśli nie masz Ducha Świętego, nie należysz do Chrystusa. Jeśli należysz do Chrystusa, masz Ducha Świętego. Proste jak 2 razy 2. Dlatego właśnie katolicy nie potrafią sobie poradzić z odpowiedzią, no co to za jeż to bierzmowanie? Jak tego jeża przełknąć, nie? Chrzest rozumieją, bierzmowania nijak. Jakieś dopełnienie, no to co, chrzest niepełny? Weźcie się i ogarnijcie. A jeszcze jedna ciekawostka. Widać, że nawet już małe dzieci, no przepraszam tę młodą damę z podstawówki, wiedzą o bierzmowaniu jedno, że bez bierzmowania nie ma ślubu kościelnego. Otóż to jest nieprawda. Ja jestem tego przykładem i moja żona. Byliśmy wtedy katolikami, mając te 20 parę lat. Żona była bierzmowana, ale ja nie, bo nie rozumiałem, o co to chodzi. Nie znalazłem podstaw w Biblii, żaden ksiądz nie potrafił mi tego wytłumaczyć i nie poddałem się temu obrządkowi. I ksiądz, który nam udzielał ślubu, zapytał, czy byliśmy. No to ona mówi, ja byłam. A ja mówię, a ja nie byłem. On mówi, a dobra, nie ma sprawy. I udzielił nam ślubu. Nie jest to wymagane, to jest praktykowane, żeby zmuszać te dzieci do tego bierzmowania, bo to się robi właśnie gdzieś tak na koniec podstawówki, ale absolutnie żadnego teologicznego wymogu nie ma, nawet mówię już będąc na gruncie nauki katolickiej, także to jest tylko taka praktyka księży, którzy straszą ludzi tym, że im ślubu nie dadzą, jak się nie poddadzą bierzmowaniu. Jeśli macie jakieś pytania, wnioski, uwagi na temat bierzmowania, bo tu nie ma o czym gadać. Nie ma takiego nakazu, żeby takie coś robić. To się wydarzyło raz w historii i dzisiaj to jest w ten sposób niepowtarzane. Zresztą żadne te znaki nie towarzyszą, czyli wiecie, ognie z nieba, żaden wicher i tak dalej. Stąd każdy chrześcijanin, kto zaufa Jezusowi Chrystusowi, osobiście powie: jestem grzesznikiem, Ty umarłeś za mnie i zmartwychwstałeś, teraz chcesz wejść i obmyć mnie. Tak chcę, wejdź do mojego serca, obmyj mnie, chcę być na zawsze Twój, chcę należeć do Ciebie. Dziękuję Ci, że mnie przyjąłeś, przebaczyłeś wszystkie moje grzechy i dałeś mi Ducha Świętego.
Do zobaczenia.
Cześć, mam na imię Magda i razem z Kornelem co tydzień wychodzimy na ulicę Lublina i nie tylko, aby pytać Was o sprawy duchowe, religijne, które później pastor Chojecki konfrontuje z Biblią. Dzięki Wam serdeczne za to, że nas oglądacie, że jesteście z nami. Zachęcam Was do komentowania, do dzielenia się swoimi przemyśleniami. A jeśli podoba się Wam to, co robimy i chcielibyście porozmawiać o Bogu i Biblii, zapraszamy do osobistego kontaktu. Czekamy na Wasze wiadomości w mediach społecznościowych oraz na mailu kontakt@idzpodprad.pl. To dzięki wielkie i do zobaczenia.